Przed nami takie wydarzenia jak inflacja. Inflacja w Stanach Zjednoczonych we wtorek i to jest odczyt, który, nie ukrywajmy, będzie tym odczytem najważniejszym najbliższych 5 sesji handlowych, ale mowa tutaj o tych rzeczach, które są zaplanowane i które znajdziemy w kalendarzu. Dla nas, z naszej polskiej perspektywy oczywiście dane na temat inflacji w Polsce też poznamy za miesiąc, jakżeby inaczej luty, ale mamy połowę, to nie są szacunki, więc te dane troszeczkę zejdą na dalszy plan i najważniejszymi odczytami będą oczywiście te odczyty inflacyjne. Popatrzmy na to, jak rozwija nam się hossa, co na rynku się dzieje, bo tutaj naprawdę jest ciekawie i o ile w ubiegłych tygodniach cały czas mówiłem, ręce pod tyłek, trzymamy i spokojnie patrzymy, o tyle pojawiły się pierwsze symptomy, no właśnie, odpalamy platformę Xstation, za moimi plecami Nasdaq, pierwsze symptomy mówiące o tym, że może być troszeczkę trudniej, ciężej, może być i tak naprawdę jest duża szansa na to, w moim odczuciu, że w końcu ten trend, który przyspieszał, nie rysuje linię trendu, tylko rysuje linię oporu, przyspieszał i nagle zaczął oczywiście nam zwalniać i do takiego momentu, w którym te kolejne pokonywane wierzchołki były tylko pokonywane w taki nieznaczny i mało przekonywujący sposób. Sygnałem spadkowym na pewno powinno być pod kątem oczywiście analizy technicznej mowa, bo o niej sobie tutaj głównie mówimy, przełamanie tego najniższego poziomu z 3 marca, bo to będzie, z 5 marca, przepraszam, bo to będzie moment, w którym ci inwestorzy, którzy wchodzili na samym końcu, którzy w końcu uwierzyli w to, że hossa sztucznej inteligencji trwać będzie wiecznie, mogą zacząć delikatnie panikować, bo ich pozycje mogą zacząć wykazywać straty. Od aktualnego poziomu cenowego to zaledwie 1,2% i wtedy już pod kątem technicznym zrobi się mało przyjemnie. Jak popatrzymy sobie przez pryzmat całej tej fali, która nam towarzyszy od października 2023 roku, to w zasadzie tutaj była najdynamiczniejsza przecena na poziomie niespełna 5%. I gdybyśmy sobie te 5% stąd przerzucili, to mamy zejście w okolice tego dołeczka wcześniejszego, czyli mowa tutaj o spadkach w okolice tych 17 100, 17 200 punktów, jako taka korekta, nie jakaś turbo wielka, nie jakaś turbo bycza, ale korekta, która po prostu rynkowi się należy. Jeżeli ktoś lubi teorię fal Elliotta i to, że tutaj zaczęła się pięciofalowa struktura i to, że to jest fala pierwsza, to jest druga i to jest trzecia, która powinna być najdłuższa, chociaż możemy to też policzyć jeszcze w inny sposób, że to jest fala pierwsza, druga, trzecia bardzo długa, czwarta, no i piąta kończąca hossę. No i już w tych obliczeniach jest troszeczkę gorzej, bo na pewno nie są to optymistyczne Nie są to optymistyczne wyliczenia, ale dlatego też nie lubię teorii fal Elliotta, że ją sobie bardzo, bardzo, ale to bardzo subiektywnie możemy przyporządkować w zasadzie do tego, co nam się wydaje, a takich wydaje mi się, chcielibyśmy, żeby w tej naszej analizie było oczywiście jak najmniej. Ja na razie zaczynam. Jestem zwolennikiem teorii, jestem i należę do teamu korekta, że ta korekta tutaj po prostu powinna mieć miejsce i spadki na poziomie 5% nie będą absolutnie czymś nadzwyczajnym, tym bardziej, że nawet kilkumiesięczny przestój, tu mieliśmy przestój w 2023 roku, 3 miesiące trwały spadki i sięgnęły 12%, więc tutaj nawet przy podobnej skali przeceny naprawdę nic złego by się nam nie stało, a rynek troszeczkę by się nam ozdrowił. Podobnie jest w przypadku indeksu S&P 500, chociaż tutaj w porównaniu do Nasdaqa jest trochę bardziej optymistycznie. Możemy sobie popatrzeć i odpalmy sobie akcję NVIDI, która była troszeczkę taką bohaterką sesji piątkowej, powiem bohaterką w cudzysłowie, bo to ona tutaj wprowadziła tą niepewność, otwarcie z luką cenową na poziomie 2%, no i ostatecznie sesja zamknęła się na 8% przecenie. I ta przecena robi wrażenie, bo jest to w zasadzie największa przecena na pojedynczej sesji od kilkunastu, tu może się zdarzyła w okresie połowy 2023 roku taka przecena, no ale ona może nas oczywiście martwić przy sytuacji, gdzie ktoś zajmował pozycję późno, czyli w momencie, kiedy już się ten pionowa ściana budowała. Jeżeli ktoś ma pozycję wcześniej zajętą, to ma oczywiście taki bezpieczny bufor, w którym może się poruszać i w którym, jakby to powiedzieć, no może czuć się komfortowo z utrzymywaniem tej pozycji, pomimo tego, że to objęcie bessy wygląda paskudnie. No bo trzeba powiedzieć jasno, że pod kątem technicznym z price action i z krótkich interwałów czasowych tu dostaliśmy komunikaty do tego, że wyhamowanie czy też nawet odwrócenie trendu może mieć miejsce. Pytanie, czy się pod tymi podpisujesz i wierzysz w to, czy też nie. No bo jak oddalimy sobie ten wykres, to oczywiście wygląda jak jedna wielka mania, chociaż za tym oczywiście idą wyniki finansowe, bo to trzeba jasno powiedzieć. Zresztą o NVIDI rozmawiam z Piotrem Żółkiewiczem, polecam serdecznie tą rozmowę, 50-minutowa, mam nadzieję, że jest tam według Ciebie dużo mięsa, bo według mnie oczywiście to mięso tam inwestycyjne jest, który mówi o tym, czy rzeczywiście w przypadku akcji NVIDI jest drogo. Link oczywiście podrzucam w opisie. OQTIMA to nowy broker na arenie międzynarodowej, który bardzo szybko zdobywa popularność, oferując szeroki wachlarz opcji handlowych zaprojektowanych z myślą o potrzebach współczesnych inwestorów. Firma słynie z najnowocześniejszej technologii handlowej, atrakcyjnych warunków, a także bezpieczeństwa. OQTIMA zyskała reputację firmy niezawodnej i uczciwej. Za platformą stoją weterani branży Forex, którzy pracowali dla Takich brokerów jak IC Markets, TMGM, FX Pro czy FP Markets. Osoby te wnoszą bogate doświadczenie i wiedzę specjalistyczną. Co więcej, i to już nie od strony branżowej, ale ambasadorem marki OQTIMA jest dobrze znany polskim fanom futbolu Gianluigi Buffon. I Buffon, oprócz bycia ambasadorem marki OQTIMA, jest także udziałowcem brokera. Jak wyglądają warunki handlowe? Spready zaczynają się już od zera pipsów. Mówimy tu o platformie ECN-owej. Natychmiastowe wypłaty, oddzielne konta dla środków klientów, ochrona przed ujemnym saldem to tylko niektóre z atutów. Ponad 1000 handlowych instrumentów, egzekucja poniżej 30 milisekund, brak dodatkowych opłat od wpłat i wypłat. No i to, co początkujący inwestorzy lubią najbardziej, czyli oczywiście dostęp nielimitowany do kont demo. Od strony licencyjnej OQTIMA posiada licencję CySEC, za pomocą której obsługuje oczywiście europejskich klientów, a także posiada licencję FSA. Dostępne platformy handlowe to w przypadku inwestorów międzynarodowych to dobrze w Polsce znana i lubiana MetaTrader 4 oraz cTrader, a w przypadku europejskich traderów mowa tutaj już nie o MetaTraderze 4, a MetaTraderze 5 oraz platformie cTrader. Oprócz z platformy inwestorzy mają dostęp do takich narzędzi jak kalendarz, pomysły handlowe, narzędzie Market Buzz, które odfiltrowuje rynkowe szumy informacyjne, tylko informuje nas o tych wydarzeniach, które mają znaczenie i wpływ na rynek. Klienci OQTIMY otrzymują również dostęp do narzędzia Alpha Generation, czyli dodatkowego narzędzia z analizy technicznej, które zajmuje się wyznaczaniem specjalnych stref wsparcia oraz oporu i to oczywiście w ramach realnego konta handlowego jest dorzucone do platformy. Traderzy mogą inwestować na 20 indeksach, 80 parach walutowych, metalach, największych spółkach, surowcach energetycznych, a także ETF-ach. W ofercie znalazł się również dostęp do rynku kryptowalut, na których spekulować można 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Spready, tak jak wspomniałem wcześniej, zaczynają się już od zera pipsów, dostępne są mikroloty. Wpłacać i wypłacać środki możesz aż na 8 sposobów. Link do rodzajów kont znajdziesz w opisie. Zachęcam do tego, żeby co najmniej konto demo przetestować, w szczególności jeżeli szukasz nowego brokera, który oferuje wysoką jakość usług. Jeżeli chodzi o pozostałe rynki, to one nam troszeczkę wyprzedzają to, co w Stanach Zjednoczonych. No i ten WIG20 zaliczył ten tydzień tak niefajnie, powiedziałbym, mówiąc nawet nie kolokwialnie, a mówiąc wprost, bo przebiliśmy i wróciliśmy do takiej strefy, która znowu jest taką strefą poczekalnią, niepokojem, czy rzeczywiście dojdzie nam do odwrócenia sytuacji i zobaczymy w końcu jakąś piękną falę hossy pokoleniowej, o której się tak prześmiewczo mówi już od kilkunastu dobrych miesięcy, nie, jak nie lat, bo może nawet i lat, bo jak cofniemy się o dekadę, to WIG20 chyba w tych okolicach w pięcioletnim okresie wyszedłby na plus, delikatny, ale wyszedłby na plus. I to wsparcie, to jest dla mnie mega istotne wsparcie, te 2300 punktów, jego przełamaniem no, może oznaczać, że wejdziemy w taki troszeczkę bardziej trudniejszy okres, turbulentny okres. Jest dużo takich powiedzeń w stylu sprzedaj w maju i spokojnie na kilka miesięcy zapomnij. No tu się okazuje, że ten marzec zaczyna nam wyglądać nie za fajnie. Jeżeli chodzi o takie rynki inne, <clears throat> a innym rynkiem jest złoto. I złoto sobie, i z tego złota akurat się cieszę, bo mam nadzieję, że jeżeli słuchasz mnie regularnie, słuchasz o złocie, to na to złoto się załapałeś. Po tym złocie sobie mówiliśmy już przez dłuższy czas o tym, że nie wierzę w to, że tutaj będą trzy wierzchołeczki i tyle. To, że nie spróbujemy zaatakować ponownie tego cienia górnego. Złoto jest na ATH w ujęciu dolarowym, w przypadku innych walut też to ATH jest i piąteczka, bo tutaj w zasadzie jedyne co mogę powiedzieć to gratulacje, no bo jakby to powiedzieć, łapki powinny znajdować się pod tyłkiem, czyli znowu nie powinniśmy wykonywać żadnych takich mega jakichś trudnych albo po prostu nie powinniśmy wykonywać dziwnych ruchów, tylko cieszyć się z tego, że udało nam się tą tendencję ładnie wyłapać. W przypadku pozostałych surowców, no też jest ciekawie, bo dalej ja uważam, że sytuacja na rynku ropy naftowej jest ciekawa i też jestem tutaj nastawiony do niej niedźwiedzio. Ja wiem, że część z Was może być już znudzona tym, że ja o tej ropie mówię i o tym, że czekam tutaj na to podejście do tego poziomu horyzontalnego, który się znajduje w tych okolicach. Mamy takiego klinika, z niego jakbyśmy się wybili w dół, no tu dużo fundamentów się nam podziało, bo Huti, bo kanał Sueski i te problemy związane z dostawcami, z tankowcami, ok, mieliśmy podbitkę w górę. Mieliśmy oczywiście kolejną decyzję, ale nie o większych cięciach, ale o utrzymaniu poziomu cięć w wykonaniu Arabii, Rosji i krajów kartelu OPEC+, o 2 miliony baryłek dziennie, przy czym milion baryłek dziennie to jest oczywiście Cięcie w wykonaniu w Arabii Saudyjskiej i pomimo tego cena ropy naftowej to nie jest 80, to nie jest 90, to nie jest 100 dolarów, a dalej utrzymujemy się w takich okolicach, gdzie uważam, że technicznie ta przestrzeń do tego ataku w dół jest. No pytanie oczywiście, na ile ona nam się tutaj zmaterializuje. Jeżeli chodzi o bitka, no to Bitcoin tutaj oczywiście, no mamy ATH na Bitcoinie zrobione. To robi wrażenie. To robi też wrażenie ta wyprzedaż bardzo duża, która miała miejsce 5 marca. Tak widać, że dużo osób nastawionych było i dużo zleceń nastawionych było na po prostu przekroczenie ATH w wykonaniu Bitcoina. I tak naprawdę, o ile teraz znajdujemy się do tego cyklu halvingowego, mamy 40 parę sesji do tego, żeby halving miał miejsce, a nie do cyklu halvingowego oczywiście. I o ile oczywiście bardziej jestem za trzymaniem krypto, o tyle technicznie tutaj nie za bardzo wiem, co wydarzyć się może, więc troszeczkę bardziej to mi przypomina sytuację tak jak ze złotem, czyli trzymamy, obserwujemy, no i zobaczymy, jak będą wyglądały kolejne sesje, bo ta wyprzedaż z 5 marca też mogła stanowić takie fajne, fajne oczyszczenie dla rynku. Ale czy to oczyszczenie było takie zdrowotne i takie turbo, turbo dobre? No o tym się pewnie przekonamy z czasem, a ty daj znać w komentarzu, czy bitcoina w swoim portfelu masz. No i uważajcie, bo według sygnałów technicznych na rynku może pojawić się korekta udanych inwestycji.